Zawsze chciałem spróbować swoich sił w walce z tą maszkarą. Nawiedzona posiadłość? To jasne, że coś ich tu przyciąga.
Niosę zbyt wiele.
Jestem ciężko ranny. Niestety nie mogę.
Pojawił się nowy element w układance. Dziewczyna o imieniu Lea. Szpiedzy donoszą mi, że to dziecko Adri, ukrywającej się na pustyniach Kaldeum. Bezzwłocznie zanieście te wieści panu.
Jaką umiejętność mam opanować? Nie okazuj litości. Oni mieć jej dla nas nie będą.
W posiadłości, którą zwiemy domem, zapanowała chorobliwa apatia. Młodemu Albrechtowi nowe...
Nie da się go powstrzymać! Żaden śmiertelnik nie zdołałby z taką łatwością wyrżnąć tam...
Do piekła, psy!
Zajmijcie go jak długo się da. Ja przygotuję pułapkę.
Nie zdołasz się przede mną ukryć, Magno!
Zrobili nam straszne rzeczy.
Już nie żyją. Ale był jeszcze ktoś. Człowiek w łachmanach.
Tak, człowiek o złotych oczach. Widziałem, jak Magda zabiera go do starej komnaty tortur Leoryka. Jest pod nami.
Magda umrze dzisiaj.